Forgive me for my wrongs, I have just begun. Ain't no mercy, ain't no mercy.
Cześć, witajcie. Dzisiaj będę otwierał z Grzesiem 10 łupów.
Elo? Zakapturzonym Grzesiem bardziej.
No i tak.
<laughs>
I zobaczmy, co nam dropnie z tych łupów właśnie. Okej, to pierwsza skrzynka. Legenda, o! No to legenda. Legendarna skórka ratowniczka May. Może być. I jakieś tam graffiti. Dobra. Kolejna skrzynka. Jeden niebieski i kwestia noworoczna jakaś taka, nie wiem. Pompuj, pompuj.
A, to ja to mam. To jest fajne.
Dobra. Jeszcze jedna. Dwa epiki, dwie różowe. Chyba nie ma niczego z tego nowego.
Ej, czekaj, czekaj, ty to słyszysz? Czekaj, słyszysz to?
Tak, słyszę. O, jednak jest ukłon. Mi się podoba.
Kurde.
Dobra. Jeszcze 7 skrzynek zostało. Kolejny niebieski. Prezentacja zagrania. Do Fary.
Jak niebieski prezentacja zagrania?
Znaczy nie niebieski, różowy. Dobra, kolejna skrzynka. Trzy niebieskie.
Nie, nie, to jedyne nic nie wypada.
O! Mam tą pozę do wieprzka z dynamitami.
Tak? Ej, to jest fajne.
I do Any szacunek. To sobie od razu ustawię.
Szacuneczek też mam.
Dwa niebieskie. O, powtórka. Taniec smoka do Fary. To może być. Jeszcze 4 skrzynki. Chciałbym jakąś legendę fajną tego nowego trybu.
Punkt legendy.
Kwestia do żołnierza. Jakiś piejo koguty, nie wiem. Może być. 3.
Piero kuj piero.
Jeden fioletowy hajs. Dobra, to może sobie coś kupię niedługo. I taniec smoka do Zenyaty.
Napiszcie mi w komentarzu, co mam kupić, bo mam 6800 kasy i nie wiem, co kupić. Napiszcie w komentarzu, co mogę kupić.
O, taniec smoka do Winstona. Podoba mi się. Okej. Dobra. I ostatnia skrzynka. Zobaczmy, co to będzie. Dwa niebieskie i poza do złomiarza. No jednak nie było żadnej fajnej legendy przy tej Majki na początku. Chociaż dobrze się zapowiadało. Okej, no to pożegnaj się, Grzesiu.
No to pa!
Cześć.